To miejsce, w którym najbardziej luksusowe jachty na świecie spoczywają w dziewiczych portach, na ulicach odbywają się najbardziej kultowe wyścigi samochodowe, a architektura wygląda jak ze snu. Tak właśnie wygląda życie w Monako. Co sprawia, że jest ono tak wyjątkowe? Zostań do końca filmu i dowiedz się. Pamiętaj, że codziennie przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Monako, niewielki skrawek lądu położony na Riwierze Francuskiej, to znacznie więcej niż kraj. To symbol luksusu, przepychu i ekskluzywności. To niezależne księstwo o powierzchni zaledwie 2 kilometrów kwadratowych jest rajem dla światowych miliarderów. Miejscem, w którym pieniądze i dobry gust można znaleźć na każdym kroku. Od majestatycznych widoków na Morze Śródziemne po historię jako enklawa królewskości i ekstrawagancji, Monako zawładnęło wyobraźnią tych, którzy szukają nie tylko bogactwa, ale także stylu życia nieosiągalnego dla większości. Jednym z powodów, dla których Monako jest uważane za raj dla miliarderów, jest jego zapierające dech w piersiach naturalne piękno. Położone między górami i morzem księstwo oferuje krajobraz, który wygląda jak coś z obrazu. Jego ulice są nienagannie wypielęgnowane, ozdobione ogrodami wypełnionymi egzotycznymi kwiatami i idealnie ułożonymi palmami. Delikatna śródziemnomorska bryza pieści tarasy budynków, a luksusowe jachty odpoczywają w porcie, tworząc scenerię jak z pocztówki. Jest to miejsce, w którym natura i miejski design łączą się, oferując wymarzoną atmosferę. Gospodarka Monako również przyczyniła się do jego reputacji jako raju bogactwa. Brak podatku dochodowego i przyjazne dla biznesu ustawodawstwo sprawiły, że księstwo stało się magnesem dla tych, którzy chcą chronić i rozwijać swoje fortuny. Hej, pamiętaj, że co tydzień przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować. System finansowy Monako jest znany ze swojej stabilności i dyskrecji, co czyni go atrakcyjnym miejscem dla inwestorów i przedsiębiorców z całego świata. Jednak poza liczbami to właśnie sposób, w jaki to bogactwo przekłada się na jakość życia, naprawdę wyróżnia Monako. Mieszkańcy cieszą się niezrównanym bezpieczeństwem, pierwszorzędnymi usługami i dostępem do znanych na całym świecie wydarzeń kulturalnych i sportowych.
Port Herkules z krystalicznie czystymi wodami i kolekcją wspaniałych jachtów jest jednym z najbardziej charakterystycznych punktów Monako. Tutaj miliarderzy z całego świata cumują swoje jachty, z których wiele to prawdziwe pływające pałace. Życie w porcie tętni życiem, z wyśmienitymi restauracjami, ekskluzywnymi sklepami i atmosferą wyrafinowania w każdym szczególe. Podczas wydarzeń takich jak Grand Prix Monako, Formuły 1, zatoka wypełnia się uprzywilejowanymi widzami, którzy oglądają wyścigi z pokładu swoich jachtów, tworząc wyjątkowe doświadczenie łączące sport, luksus i widowisko. Casino de Monte Carlo, symbol światowego przepychu, od dziesięcioleci jest miejscem spotkań bogatych i sławnych. Dzięki majestatycznej architekturze i historii jako miejsce spotkań europejskiej arystokracji, kasyno oferuje nie tylko hazard, ale także wysokiej klasy doświadczenie towarzyskie. Podczas gdy wielu odwiedzających przyjeżdża po prostu podziwiać jego splendor i delektować się koktajlem w eleganckich salonach, bardziej zamożni mogą spróbować szczęścia w ekskluzywnych pokojach gier. To miejsce odzwierciedla istotę Monako, miejsce, w którym bogactwo i wyrafinowanie są celebrowane na każdym kroku. Architektura Monako również odzwierciedla jego status raju dla miliarderów. Od eleganckich willi z epoki Belle Époque po nowoczesne drapacze chmur mieszczące luksusowe mieszkania, każdy budynek wydaje się być zaprojektowany tak, aby imponować. Wiele z tych rezydencji oferuje panoramiczne widoki na Morze Śródziemne, a najbardziej ekskluzywne obejmują prywatne baseny, siłownie i całodobową obsługę konsjerża. Mieszkanie w Monako oznacza nie tylko posiadanie uprzywilejowanego adresu, ale także cieszenie się stylem życia, w którym każdy szczegół został starannie zaplanowany, aby zapewnić maksymalny komfort i ekskluzywność. Poczekaj, co byś zrobił, gdybyś znalazł się w takiej sytuacji? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować. Oprócz kultowych atrakcji, Monako jest również znane ze swojego kalendarza wydarzeń. Grand Prix Formuły 1, które wije się ulicami księstwa, jest jednym z najbardziej prestiżowych na świecie, przyciągając celebrytów, biznesmenów i entuzjastów motoryzacji z całego świata. Wydarzenie to nie tylko stawia Monako w międzynarodowym świetle reflektorów, ale także wzmacnia jego wizerunek jako miejsca, w którym doskonałość i przepych są normą.
Inne wydarzenia, takie jak Gala Czerwonego Krzyża, Festiwal Cyrkowy Monte Carlo oraz liczne wystawy sztuki i biżuterii, zapewniają, że w tym małym, ale wpływowym kraju zawsze dzieje się coś wyjątkowego. Monako oferuje nie tylko luksusowe doznania w swoich budynkach i wydarzeniach, ale także silne zaangażowanie w zrównoważony rozwój i ochronę środowiska. Pomimo swoich rozmiarów, księstwo zainwestowało w inicjatywy ekologiczne i ochronę bioróżnorodności morskiej. Jego starannie utrzymane ogrody i tereny zielone pokazują, że luksus może iść w parze z odpowiedzialnością za środowisko. To postępowe podejście pomogło wzmocnić reputację Monako jako miejsca, w którym zrównoważony rozwój jest priorytetem, nawet w otoczeniu bogactwa. Kolejnym czynnikiem, który sprawia, że Monako jest rajem dla miliarderów, jest zdrowy styl życia. Śródziemnomorski klimat z łagodnymi zimami i słonecznymi latami zachęca do aktywnego życia na świeżym powietrzu. Mieszkańcy i odwiedzający cieszą się nadmorskimi spacerami, żeglarstwem i sportami na świeżym powietrzu w idyllicznym otoczeniu. Jeśli jeszcze nas nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić i włączyć dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy przesyłamy nowe treści. Oferta gastronomiczna również przyczynia się do tej jakości życia. Restauracje w Monako, wiele z nich wyróżnionych gwiazdką Michelin, oferują światowej klasy kuchnię ze świeżych, wysokiej jakości składników. Od świeżo złowionych owoców morza po tradycyjne dania kuchni śródziemnomorskiej, każdy posiłek jest kulinarnym doświadczeniem, które odzwierciedla poziom doskonałości, który definiuje księstwo. Bezpieczeństwo i stabilność polityczna są również kluczowymi czynnikami, które przyciągają miliarderów do Monako. Dzięki jednemu z najniższych wskaźników przestępczości na świecie i wysoce wyszkolonej policji mieszkańcy i odwiedzający mogą cieszyć się spokojem, który niewiele innych miejsc może zaoferować. Ponadto przywództwo rodziny Grimaldi zapewniło ciągłość i stabilność, która pozwoliła księstwu prosperować i utrzymać reputację bezpiecznej i dobrze prosperującej przystani. Pod względem kulturalnym Monako oferuje wzbogacające życie dla tych, którzy tam mieszkają. Księstwo szczyci się renomowanymi instytucjami, takimi jak Opera Monte Carlo i Balet Monte Carlo, które przyciągają artystów i publiczność z całego świata. Muzea i galerie prezentują wystawy od sztuki klasycznej po współczesną, zapewniając, że zawsze znajdzie się coś, co pobudzi umysł i zmysły. Życie kulturalne Monako odzwierciedla nie tylko jego europejskie dziedzictwo, ale także jego zdolność do bycia w czołówce kreatywności i innowacji. Wreszcie, ekskluzywność Monako jest być może jego najbardziej charakterystyczną cechą.
W świecie, w którym luksus jest coraz bardziej dostępny dla tych, którzy go szukają, Monako pozostaje miejscem zarezerwowanym dla nielicznych uprzywilejowanych. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do polubienia nas, aby kontynuować tworzenie kolejnych filmów, takich jak ten. Nie zapomnij również zasubskrybować i aktywować małego dzwonka, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę miłego dnia, do następnego razu.